To kiedy to się zaczęło?
Dzisiaj w południe.
W południe już zaczęło kapać i do tej pory.
Do tej pory.
A tu ta woda, to tak jak mówię, no główny pion jest zakręcony.
Musi spłynąć. No ale spłynie, a potem co?
To my wie pan...
I też będzie zakręcony, bo nie ruszą.
Też nie ruszą, dopóki nie ma właściciela. Nikt nie wie o właścicielu nic.
No ja wiem, ja Państwa rozumiem, ale zrozumcie też nas. No my...
Dlaczego 5 lat temu dało się wejść zapytam policji na górę? Tam drzwi były wyważane i weszli.
No bo co z tego, że woda spłynie, ale pion będzie zakręcony cały czas i ludzie wody nie będą.
Ale de facto mówię, że jak my wejdziemy tam, jak jest główny pion zakręcony, to też tam nic bardzo nie pomożemy. No.
To generalnie tą...
Ale tylko wypompować wodę, a potem
Ale skąd wypompować?
Ale wie pan, no jak nie wody jest tam może, my żebyśmy wypompowali wodę, wie pan, to musi być słup co najmniej z 8 centymetrów, z 10 wody, żeby wypompować.
po kostki wymieni. Wiadomo, że tam w wannie jest woda i się przelewa.
No zobaczymy.
5 lat temu pękł przy kaloryferze tam, dlatego widzieliście przez balkon, że tam woda była. W tej chwili pękło coś, musiało pęknąć, skoro i tutaj musiało pęknąć w łazience coś.
Zenonie, 30403, jestem na interwencji.
No trudno powiedzieć.